Już dalej na południe nie da się dopłynąć. Dotarli do Zatoki Wielorybów u wybrzeży Antarktydy. Polska załoga na polskim jachcie Selma Expeditions pod kierunkiem kapitana Piotra Kuźniara i jego zastępcy Krzysztofa Jasicy, który gościmy w studiu. Witamy, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Gratulujemy przede wszystkim, bo też to niezwykłe osiągnięcie, niezwykłe, bo to nowy rekord świata w żegludze pod żaglami i bezwzględny rekord świata w dotarciu drogą wodną na południe. Skąd pomysł, żeby tam, żeby w taki sposób?
No to jest tak, że Selmą pływamy na Antarktydę, to już jest nasz 10. sezon. A ponieważ pływanie tam jest naszą pasją, no i zawsze mieliśmy taki pomysł, który nam chodził po głowie, żeby popłynąć na Morze Rossa, który jest takim najzimniejszym morzem świata i trudnym akwenem.
No właśnie, co to jest za miejsce na świecie, Zatoka Wielorybów? Brzmi bardzo romantycznie, chociaż patrząc na zdjęcia może być też groźne, niebezpieczne.
No tak. No na pewno, ale jest to fantastyczne miejsce z taką niesamowitą przestrzenią, odciętą lodowcem, z takimi sterczącymi zębami, wyrzeźbionymi falami. No i to jest taka zatoka w tym Morzu Rossa, która sięga najdalej na południe. A ponieważ chcieliśmy to morze odwiedzić i fajnie jest mieć tam jakiś cel, no to wymyśliliśmy tą Zatokę Rossa. Z drugiej strony tak naprawdę to chodziło o to, żeby zrobić większą, dłuższą wyprawę antarktyczną, żeby wejść na Erebus, odwiedzić kilka miejsc. No przy okazji udało nam się pobić ten rekord, ale tak naprawdę to nie do końca było najważniejsze.
Lubicie panowie niskie temperatury. Jak niskie?
Od ponad 10 lat, kiedy po raz pierwszy popłynęliśmy na Antarktydę, w naszych <laughs> głowach coś się pozmieniało, bo to jest rejon, który naprawdę jest jeszcze dziki, mało odkryty i tam są jeszcze białe plamy. No, czuję się trochę jak odkrywcy, to jest ta taka emocja, która po prostu nadaje takiego sensu trochę działania i ma się ochotę coś tam robić. Niskie temperatury to wszystko zależy oczywiście od rejonu, bo Antarktyda jest bardzo duża. A Morze Rossa jest najzimniejsze, więc tam my mieliśmy najniższe temperatury na poziomie minus 20 stopni, z tym, że jak jeszcze jest wiatr, to ta odczuwalna temperatura jest dużo niższa. My mieliśmy około minus 40 stopni.
Także no, jest rzeźko, <laughs> jak się śmialiśmy, ale jak woda morska wchodzi na jacht, czy też na sztormiak, to ona natychmiast zamarza, więc oblodzenie jest praktycznie natychmiastowe. I to był jeden z takich momentów, kiedy trzeba było pilnować i od razu usuwać ten lód, żeby on nie narastał.
Jak często macie dość i myślicie sobie Malediwy i okolice? Może to jest ten akwen, gdzie powinniśmy teraz być?
No, tak naprawdę to w ogóle nie mamy dość i jak się tam pływa, bo to jest tak, że tu w studiu jak się mówi o tych minus 20, to brzmi jakoś horrorystycznie. A jak się tam płynie i tak jak my startowaliśmy z Australii, z Hobart, temperatura spada stopniowo, człowiek się dobrze do tego przystosowuje. Jak się jest tam, to te minus 20 to wcale nie jest takie straszne. Ja myślałem, że będzie dużo gorzej, ale się okazało, że to jest zupełnie spokojnie do przetrwania. No i tak naprawdę Antarktyda jest fascynująca swoją przestrzenią, dziką przyrodą, tymi zwierzętami, które nie znają strachu. No ja nie tęsknię za Malediwami i chciałbym znowu popłynąć na Antarktydę.
Co was zaskoczyło najbardziej? Bo jeżeli mówią panowie, że czujecie się jak odkrywcy, to odkrywcy, wspominając takie wyprawy, mówią o czymś w taki wyjątkowy sposób. Co dla was takiego było właśnie tam?
No, było bardzo, bardzo dużo takich momentów, kiedy byliśmy zafascynowani tą przestrzenią, o której Piotr mówił, ale w mojej pamięci do tej pory jest bardzo taki żywy obraz zamarzającego morza, przed którym uciekaliśmy, bo już opuszczaliśmy Morze Rossa w ostatnich dniach, kiedy to morze szybko zamarza i przechodziliśmy praktycznie wszystkie stadia zamarzania morza. Takie rzeczy się w książkach tak naprawdę czyta, bo takie zjawisko nieczęsto można zobaczyć. My to zobaczyliśmy i na mnie to naprawdę kolosalne wrażenie zrobiło, bo
Jakakolwiek... Tak, bardzo proszę.
Tak, to było fantastyczne.
Jakakolwiek usterka techniczna w takiej sytuacji, kiedy jesteście w ekstremalnych warunkach, trochę osamotnieni, trochę na końcu świata, no to może być poważne wyzwanie.
No ale nie, byliśmy dobrze przygotowani i w zasadzie nie mieliśmy żadnej awarii na tym rejsie.
Zdarzyło się coś takiego?
A to jest prawda i całą filozofią pływania tam na to południe, na Antarktydę jest myślenie o tym, że musimy mieć części zapasowe, musimy umieć naprawić, musimy mieć wyjście awaryjne B, wyjście awaryjne C.
Żaden serwis tego nie dowiezie.
niestety nie.
Nikt tego nie dowiezie, trzeba się tego wszystkiego nauczyć, ale to jest fajne, bo jest w tym wyzwanie, człowieka to napędza do działania, do myślenia, do opiekowania się wszystkim. No tak, to chyba jest też czymś, dlaczego pływa się na Antarktydę.
Cała załoga taka nakręcona, z kim pływacie, co to są za ludzie?
To jest tak, że pływamy na krótsze rejsy dookoła Hornu, na Antarktydę. Szukamy załóg i pływają tam pasjonaci żeglarstwa, trochę obieżyświaci. Czasami się zdarzy ktoś, kto w ogóle pierwszy raz wybiera się na taki rejs. Ważne są tak naprawdę...
Nawet takiego świeżaka zabierzecie na pokład?
Tak, bo do nas docierają ludzie często, jak trafiają na naszą stronę www.selmaexpeditions.com i tam opisujemy te swoje wyprawy.
Tak.
Są relacje z każdego rejsu. I właśnie często jak się czyta te relacje, okazuje się, że to nie jest dla wyjątkowych ludzi, że każdy praktycznie, kto jest zafascynowany.
Nie wkładaj rąk.
Ale czy taki żeglarz szuwarowo-bagienny jak ja, który po Mazurach raczej najczęściej dałby radę z nami?
Ale oczywiście tak.
Jasne.
Oczywiście, że tak. Tylko jest jeden warunek. Musisz chcieć i musisz pracować w zespole. I to naprawdę jest dla każdego.
Tak, bo to są ważne tak naprawdę te miękkie umiejętności i te chęci i ten zapał w sobie. Ja chcę to zrobić, ja chcę popłynąć, no. I to, że jak trzeba pozmywać te gary, to się je zmywa, a nie zrzuca tą robotę na innych. Po prostu robi się to, co do nas należy, a jak pływamy, to my po prostu naszą ideą jest zrobić tak, żeby wszyscy przeżyli przygodę i żeby załoga na jachcie stworzyła fajny zespół.
Ale to naprawdę taka prosta zasada, chcieć to móc i się sprawdza?
Absolutnie tak.
Nam to się sprawdza.
Gdyby to nie było te zimne części świata, byłbym chętny.
Minus 40 odczuwalne właśnie.
Jak?
Panowie, dzięki za to, że byliście z nami.
Bardzo dziękujemy. Piotr Kuźniar, Krzysztof Jasica, Selma Expeditions.
Dziękuję bardzo.
Dziękujemy pięknie.
Dziękuję bardzo.
Dzięki piękne.
Dziękujemy.